Siemanko, z tej strony Ćwierćwiero. Witam was z powrotem w Puk Puk. Tak po polskiemu. Gdzie jest coraz trudniej i gorzej i w ogóle. Gadaj! O. Tak pójdziemy na górę, może są jakieś karteczki. Warto to sprawdzić, prawda?
Limbo
<laughs> Ja bym się bał iść na obiad do takiego typka, który mieszka samotnie w lesie i wygląda w ten sposób. Za chuj bym nic od niego nie zjadł. Spokój kapcie, zaraz się tym zajmiemy i znajdziemy wszystko. W ogóle zauważyliście? Na jawie ma taką lampę naftową. Nie patrz w lustro, spójrz w okno. Tak. E, a o czym mówię? Że na jawie ma lampę naftową, tak. A jak jest sen, to zapierdala ze świecą. Jeśli czegoś nie widzisz, nie znaczy, że tego nie ma. E, ja sobie tłumaczyłem zupełnie inaczej. Ciii. Spokojnie. Nie ma nikogo w domu. Mam jakąś schiskę, mam wrażenie, że zaraz się coś pojawi. A nie powinno. W sumie nie zwracałem uwagi na to, ale chyba ten dom na jawie ma stałą, stały układ pokoi i one się tylko z czasu na czas zwiększają. Ich ilość w sensie. Chyba. Hmm, czyli tu nie było żadnych notatek. Trudno. Zejdziemy na dół, wszystkiego się zaraz dowiemy. Bez nerw, bez spiny. Znajdziemy pamiętnik. Będziemy mogli dalej żyć w samotności w lesie. Stul pysk! No, grzecznie i spokojnie w samotności w lesie. Co to kurwa było? Jaki hełm tu jest w ogóle? What the fuck? Na co ci coś takiego, stary? Na chacie? Ty, takie trumny. I teraz otwierają się drzwi. No, wiedziałem. Wiedziałem to od razu.
Serio? Ja myślę, że jesteś całkiem porytym chłopcem. Tup, tup, w kapciochach. Idziemy w las. Idziemy znaleźć dziewczynkę. Jestem ciekaw, czy tym razem będzie jakaś fajniejsza schiska. Wow, ale blisko chata. Ha. Tego jeszcze nie było. Ale to i tak my idziemy dalej, szukamy dziewczynki. I znajdujemy ją teraz. Jest! Mówiłem, że ją znajdziemy teraz? What the fuck? O, nic nie było, szukamy jeszcze jednej. Która jest tutaj? O kurwa, druga chata. Ha! Czyli tak jakby krążę w kółko cały czas. Nieważne, do której chaty dojdę, ale cały czas w tym samym miejscu jestem. Tak? Co ja gadam w ogóle? Nieważne. Szukamy drugiej dziewczynki, która jest... Ha! Dobra, to hukanie zostawiam na student. <laughs> Dziewczynka jest tutaj. Gdzie tu jest szmata? No wejdźmy prosto w nią, no. Hop. Hop, synku. No. O! What the fuck? Ej, ta gra nie przestanie mnie zadziwiać, nie? <laughs> Te wstawki są zajebiste. A i tak się założę, że nie znalazłem wszystkich. Okazuje się, że w lesie jest kilka dziewczynek. Dobra. Um, idziemy do domu. Dzielność. Dzielność. Fuck. Jest domek. Znaleźliśmy go w końcu. Fuck! Znaczy, super, że idziemy się straszyć teraz, tak? <laughs> Brrr. Jakieś, kurwa, coś mi nieprzyjemnie było po tym spacerze w lesie teraz. Dobra, nie możemy niczego zjebać. Damn it. Na pewno zjebie. <laughs> No chyba was Bóg opuścił. Widzicie? Teraz ma świecę. Tak, ja zamierzam wyznawać zasadę z ostatniego odcinka, gdzie udało mi się w końcu coś wygrać. Nie gaszę nigdzie światła i mam to w dupie.
Ktoś bardzo mały? Co ty ćpiesz, chłopaku? Szybko się pojawiają meble teraz. Nie ufam temu. <laughs> Co, co się dzieje? Fuck! Na górze. No na górę nie musimy wracać na razie, więc chuj w dupę. O, super! Kawałek patyka. Na pewno się za nim schowam i nikt mnie nie zobaczy. Prawda? Od razu człowiek czuje się bezpieczniej w pizdu. Ciii, bez nerwów. Nie spinaj się, chłopaku, w ogóle. Nic ci nie będzie. Dawać meble. Ja wiem, że tylko pod, podpalę ten zegar i przyjdą duchy. Momentalnie zac- zacznie się pukanie. Wkurwiające jest to, że za tą szafą jebaną się nie schowam. Fuck. <gasps> Jezu. Jebana burza. Okej. Mam odpalone światło. Nie jesteśmy zestresowani w ogóle. W ogóle. Nic, a kurwa nic. Nie ma stresu. Jesteś tam? Skurwielu?
Let's play now.
Nie, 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 nie bawimy się w nic. Nie bawimy się w nic głupiego z wami. Fuck. Fuck.
Are you sick? I can hear you shaking.
Wcale się nie drżę. <laughs> O, będą meble. Jest zegar. Pff. Kurwa, tą planszę przejdę raz, dwa. Jestem tego pewny.
Why hide?
Nie będę się chować nigdzie. Mam cię w dupie, szmato. O, kolejny zegar. Kurwa, ale łatwizna. Poczekajmy, aż doleci do końca i dopiero pójdę na górę. <laughs> Dobra, tu będzie oko.
It was you who believed in me.
Jest i oko. Zapalamy światło i cię nie ma. Chuj. Teraz tam. Tam będzie na pewno trudniej. Ale na chillaucie idziemy. Nie gasimy żadnych świateł. Możemy zawsze... <gasps> Kurwa, pierdolona w dupę w pi ble ble ba. Jestem dzielny.
Do you see me or do you not?
Nie widzę cię. Chuj, zgaśmy światło i się schowajmy, żeby zobaczyć duchy. Chuj, to muszę... <gasps> Co ty robisz? Ogarnij się.
I'm your child.
O, tam jest.
You.
O nie, to ten dupek zajebany w dupę. Tak, właśnie ten dupek zajebany w dupę. <laughs> Jest. Tak o. Tak o. Tak o to przyszedłem. Pff, łatwizna, proszę państwa. Nic mi nie jest strasznego tutaj. <coughs> Wszystko żyje. W tę grę należy grać w ciszy. Zbierz gości dwie godziny przed świtem. Każdy wybiera sobie człowieka. Następnie goście powinni chodzić bezszelestnie po domu. Każdy jest skoncentrowany na własnym celu. Wcześniej czy później usłyszycie głos: tutaj ptaszki, zbierzcie się wokół marmurowego gniazda. W tym momencie wszyscy powinni znieruchomieć. Jeśli dźwięk będzie trwał dłużej, oznacza to koniec gry. Wśród nas jest niewidka. Pff, no nic, tylko się bawić. Nie rozumiem tych kartek, kurwa jego mać. Dobra, machniemy jeszcze jedną jawę, jeden sen. Tak właśnie zrobimy. Gadaj, coś. Hmm. Musimy iść teraz tutaj. Spoko. To ja pomyślę. Nie jestem pewny, czy na jawie ten czas też się zwiększa, tak? Czyli jak obudzimy się na jawie i on będzie miał bardzo blisko świtu, to dopiero się obudzi. Jak to niewiele potrzeba do szczęścia, prawda? Posadziliśmy las, aby, żeby ukryć drzewo. Fuck. Aha, i ty myślisz, że jak będą zapisane wszystkie kartki, to umrzesz. No, ma to twój chory sens. Hmm.
Słaba robota mimo wszystko. <coughs> Nie dałbym się wkręcić. Nie, ale widzieliście, moja technika na to, żeby zostawić wszędzie zapalone światło działa. Bardzo szybko wygrałem. Żaby i komary. Kurwa, raj na ziemi. Dobra. Bo zapaliliśmy wszędzie.
Limbo.
Może cały ten dom jest w twojej głowie, stary. Może już cię całkiem pojebało. Co? Nie może być tu potworów przecież chyba, nie? Hmm, ciekawe. Nie musisz się przyzwyczaić do światła. Cii, kurwa, spokojnie, bez nerw, chłopaku. Nic ci się nie wydaje. Czuję się kurwa niekomfortowo czytając każdą kolejną stronę tutaj. Masakra. Teraz otwieramy drzwi. Dziękuję bardzo, sam sobie nie poradził. Typ, typ. Fuck! Już się może psuć wszystko? Masakra. Dobra, ale proszę Państwa, zanim wyjdziemy na zewnątrz, ja kończę ten odcinek. <laughs> Jo, jednak inaczej byłoby za długo. Um, dziękuję za uwagę. Jeśli się podobało, lajkujcie, po więcej subskrybujcie i pa pa.